Cześć, witamy na kanale Board Game Land. Ja jestem Piotr, a ze mną dzisiaj Zapraszamy Was dzisiaj do wideo instrukcji takiej oto małej gry o wdzięcznej nazwie Maus Geflippt, w której oto będziemy kolekcjonować myszy.
Tomek.
Myszy znajdujące się na kartach. Na tych kartach myszy są poubierane w różny sposób, a także posiadają różne elementy takie jak okulary, czy torebkę, czapkę, biżuterię. Poza tym na karcie myszy znajduje się ser. Ten ser jest taką pułapką dla nas. Mamy tutaj kartę serów. W każdej, no nie w każdej turze, na początku gry losujemy taki ser.
Wybieramy jeden,
Tak. I y, jeżeli na myszy, którą odkryjemy podczas gry, będzie znajdował się taki ser, a my z Tomkiem złapiemy taką mysz, dostajemy dwa ujemne punkty. I teraz jak łapiemy takie myszy? Na, na początku naszej gry e, każdy z graczy otrzymuje siedem kart,
na których występują elementy odzieży, które również mogą pojawić się właśnie na tych kartach myszy, które będziemy dobierać.
Tak wyglądają nasze karty. Istotny jest, istotny jest też kolor, a także no, rodzaj ubioru.
Do tej kamery. Według instrukcji każdy z graczy powinien mieć równy czas, taki sam czas na to, aby złapać daną mysz. Więc razem z Piotrem ustaliliśmy takie zasady, że układamy nasze karty z ciuchami, przeglądamy je najpierw, żeby mniej więcej mieć rozeznanie tego, co znajduje się na naszej ręce. Odkładamy karty na stół, wyciągamy pierwszą kartę z brzegu, oczywiście z, z wierzchu talii, w-, odkładamy ją odkrytą. Każdy z nas może w tej, w tej chwili zobaczyć, co to za karta i jednocześnie podnosimy, szukamy danego elementu ubioru w naszej ręce. Jeżeli taki element mamy, rzucamy to na kartę z myszą. Z racji tego, że się zgadza, mam niebieskie okulary, ta mysz ma niebieskie okulary, zdobywam jeden punkt. Mysz odkładam dla siebie jako znacznik punktowy. Element ubioru, który wykorzystałem, idzie do discardu, gdzie jeżeli z karty w, tym, w tej talii z y, odzieżą się skończą, będzie można przetasować discard i ponownie ich używać. Na koniec dobieram jeszcze jedną kartę, tak aby z powrotem mieć siedem I ponownie odkrywamy karty.
Teraz odkrywamy kartę. Ponownie tak.
Jednocześnie staramy się oczywiście szybko, w miarę szybko to zrobić. I ponownie, jeżeli w naszej ręce znajduje się karta z odzieżą, yy, która jest na karcie myszy, staramy się to zrobić jak najszybciej, tak żeby ten punkt zdobyć.
Gdy,
Istnieje jeszcze taka możliwość zdobycia punktów w momencie, kiedy nie mamy danego elementu odzieży, czyli na ręce mielibyśmy siedem kart i żadna z nich.
tak jak u mnie w tym przypadku, żaden z tych elementów nie występuje na danej myszy.
Dokładnie. W tym momencie rzucamy wszystkie siedem kart i również łapiemy tą mysz. Sprawdzamy komisyjnie, czy e, odzież nie występuje na karcie z myszą. Jeżeli się zgadza, e, dostajemy ten punkt, odrzucamy wszystkie siedem kart, dobieramy nową rękę. W momencie, gdy zdarzyłaby się sytuacja, że jednak w tej siódemce była karta, która występuje na karcie z myszą, wtedy dostajemy punkt ujemny. Zostawiamy sobie dla podliczenia jedną kartę mm, odzieży, żeby zaznaczyć, że ta odzież jest ujemny, ujemnym punktem. I kartę z myszą wracamy, wrzucamy również na discard. O, spadło. Tworzymy discard z kartą z myszą, yy, karty z myszami, a niestety ujemne punkty będziemy odejmować od naszej puli na koniec gry. Istnieje jeszcze, tak jak Piotr powiedział wcześniej, możliwość yy, wystąpienia yy, danego sera na karcie z myszą, czyli tak jak teraz, jeżeli wyskoczyłaby taka karta, któryś z nas złapałby się na tą pułapkę i dokładnie i starał się przejąć yy, tą kartę z myszą, dostaje ujemne dwa punkty i w ten sposób wymyśliliśmy, że dostaje tą kartę z serem jako znacznik, że to są dwa ujemne punkty za to, za złapanie nieprawidłowej myszy w danej rozgrywce.
Położyłbym, ponieważ mam taką.
I w ten sposób rozgrywamy grę. Na koniec liczymy, kto ma więcej złapanych myszy, odejmujemy punkty za pomyłki i wyłonimy zwycięzcę w ten sposób. Teraz pokażemy Wam może tak pokrótce kilka rund, jak ta gra wygląda w praktyce. Przetasujmy może to z powrotem i pokażemy Wam, jak ta gra wygląda już w pełnym wymiarze.
Tak jest.
Pierwszy ser, siedem kart odzieży. Fajnie jest spróbować zapamiętać, co się ma na ręce, żeby szybciej reagować na myszy, które się odkryją.
Ok, ja już wiem. No to odkrywamy mysz i lecimy z pierwszym. Tak, mysz ma żółtą muchę, ja mam żółtą muchę, dostaję pierwszy punkt. Ta karta do discardu, ja dobieram kolejny element odzieży.
Miałem taką muchę również, aczkolwiek byłem wolniejszy.
Dokładnie. Trzeba być niestety szybkim i spostrzegawczym.
Tak, gra jest.
Ponownie odkrywamy kartę i jak najszybciej żółta sukienka. Tak, zgadza się? Więc ponownie
Muszę przyznać, że Tomasz jest bardzo dobry w tą grę.
spostrzegawczy i szybki. W takim razie odkrywamy kolejną kartę i nie mam nic, więc wszystkie siedem kart.
I tu by się to zgadzało.
Tak? Więc kolejna karta dla mnie. Tu, tu, tu dla mnie, dla mnie.
A nie, przepraszam, mysz jest twoja.
O, mój punkt i siedem kart.
Tak jest.
Raz, dwa, sześć, siedem. Muszę się zapoznać z nową, z nowym kompletem odzieży. Co my tutaj mamy? Eee, tak, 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 tak. Może tutaj jeszcze to. Gotowy. Odkrywamy kolejną. I żaden z nas nie dał się złapać. Karta z myszą jest tą kartą, której też mamy odkryty ser, więc nie, nie udało się żadnemu z nas zdobyć ujemnych punktów. Obie karty odkładamy na bok, dobieramy nową kartę sera oraz nową kartę z myszą i lecimy. I ja mam niebieską czapkę i dałem się złapać teraz.
I ten sam.
A i nie spojrzałem na ser, więc dwa,
Powtórzyła się nam sytuacja sprzed sekundy.
dwa ujemne punkty.
<laughs>
Niestety ta karta odpada. Ja dostanę dwa ujemne punkty. Nowy element odzieży.
Mamy kolejny ser do kolekcji i kolejna mysz idzie na stół.
Kolejny ser. I nowa karta. I ma żółte rękawiczki. Ja mam żółte rękawiczki.
Tak jest.
Odzież i kolejna karta. To hop. Niebieski krawat. Nie zdążyłeś.
Tomasz był szybszy, zdecydowanie.
<laughs> Więc ponownie dobieram kartę odzieży. I kolejna mysz.
Hmm.
Aj, pomyliłeś się. Pomyliłeś się, bo ta mysz ma bransoletkę.
A i jest ona czerwona. W związku z czym
Dostajesz ujemny punkt, czyli karta odzieży, która nie trafiły, której nie trafiłeś, wraca do ciebie. Te odpadają, dobierasz nową rękę. Zerknę jeszcze raz szybko, co my tutaj mamy. I kiedy będziesz gotowy. Ogólnie gra jest bardzo dynamiczna i dosyć fajnie, zabawnie się w nią gra. I znowu byłem pierwszy.
teraz Tomasz, Tomasz tutaj bryluje.
<laughs> Mogę brać udział w mistrzostwach.
Tą grę zdecydowanie nie ma szans w moim wydaniu.
<laughs> Cyk. I ponownie.
Tak, tak to się robi po mistrzowsku.
Po, ponownie tak. Szybka akcja, reakcja. <laughs> Muszę sobie przypomnieć już, jakie mam karty na ręce. I kolejna mysz. A, pięknie.
I teraz prawda i chwila.
I teraz, teraz chyba faktycznie udało się. Nie ma nic żółtego, brązowego.
Zielonego i but, bucików też nie.
Zgadza się. Tak jest, czyli pierwszy punkt,
Dodatni. Czyli właściwie jestem, czyli jestem na zero, gdyż
czyli zero. <laughs> Dokładnie.
mam jeden punkt ujemny. Tutaj trochę poukładamy. Wybieram sobie kolejne siedem kart. Zapoznaję się z nimi.
Gotowy?
Tak jest.
No to kolejna mysz. A i moja na dole.
A i tak jest.
<laughs> Ty, tak, w tej chwili ja byłem pierwszy.
Kto szybszy, ten lepszy. Obydwoje mieliśmy elementy.
Obydwoje mieliśmy odpowiedni element. Mój był pierwszy na karcie. O, już chciałem dobrać kolejną. Się rozpędziłem. Tak, gotowy?
Tak jest.
I kolejna runda. Brawo, Piotrze, dostałeś minus dwa kolejne punkty.
Skolekcjonowałem.
<laughs>
Tak jest. Ucieszyłem fakt posiadania okularów, które pamiętałem doskonale i dzięki temu skolekcjonowałem te dwa ujemne dodatkowe punkty dla mnie.
Że masz? Dokładnie tak. Mi się udało tym razem wypatrzyć ten ser. Dobierz kartę z odzieżą. Tak?
Zobaczmy sobie jaki.
Odłożyłeś ją? Tak, chyba odłożyłeś.
Yy, dwa, cztery, sześć. Tak, jedną kartę sobie muszę dobrać.
Dokładnie. I mamy nowe sery, więc
Mamy nowe sery. I teraz będziemy mieć nową mysz. Nowa mysz już ma wybraną niebieską kokardę.
ma niebieską kokardę. Dokładnie tak.
I brązowe portki.
Tak jest, brązowe porteczki. Nie daje mi szans Tomasz w tej grze.
<laughs> Nie.
Nie daje mi szans żadnych.
Nie zamierzam odpuścić.
To jest sromotna przegrana. Nic na to nie potrafię zrobić. Niestety te myszy nie mają tego, nie współpracują ze mną.
Nie współpracują. <laughs> Nie współpracują z tobą te myszy.
<laughs>
Nie chcą się dać złapać.
Czy Tomasz zapamiętał? Gotowy?
Tak? Gotowy.
No tak.
No to przecież, przecież to było do przewidzenia.
Tak jest.
<laughs>
Sromotna przegrana, sromotna. To jest, to jest niewiarygodne, jak ja tu przegrywam.
Tak, tak nie należy grać, pamiętajcie. To jest...
Tak, to nie jest dobry...
<laughs> Jeżeli nie chcecie zniechęcić nikogo do, do, do gry z wami, to w taki sposób <laughs> nie należy grać.
Um... I uda udało się.
Dokładnie. Są zielone rękawiczki.
Zielone. Tak jest. No to...
Gotowy. Brązowe buty.
Tak jest.
Już w pewnym momencie zwątpiłem, że tutaj ser jest nie taki, nie chcesz tutaj nic działać, a to się okazało, że nie masz z czym działać. <laughs> Okej.
Tomasz się zapoznał. Odkrywamy kolejną mysz.
Dokładnie tak.
E, no.
I brązowy pasek.
Niestety, niestety.
Niestety znowu byłem szybszy. Okej. Aj, pięknie.
Piękna czerwona sukienka.
I punkt dla Piotra.
No, takie punkty kontaktowe, jak to się mówi.
<laughs> Powiedzmy, że kontaktowe.
<laughs> No powiedzmy, że kontaktowe, chociaż daleko one są.
Gotowy?
Tak jest.
Brawo Piotrze, brawo Piotrze.
Zdobyłem dwa kolejne ujemne punkty, co zobaczyłem, jak już rzuciłem.
Dwa kolejne ujemne punkty, dlatego że <laughs> ponownie ser dla Piotra.
<laughs> Tak jest. Podobny ser. Jestem, przyznam się, wielbicielem serów, w związku z tym, e, no.
Lubi się kolekcjonować.
Tak wygląda rozgrywka.
<laughs> Ponownie dajcie znać, czy macie doświadczenie z grą. Przypominamy, że tą grę dostaliśmy od Simplicatus Games Polska, e, więc oczywiście w opisie naszego filmu będzie link do sklepu, do strony Simplicatusa
A my dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
w następnych filmach. Hej!
Pa!